Do dyspozycji mieszkańców jest kwota 800 tysięcy złotych. 650 tysięcy na projekty twarde, takie jak inwestycje, modernizacje, poprawa infrastruktury. 150 tysięcy na projekty miękkie, czyli rajdy rowerowe, koncerty czy przedstawienia teatralne. Głosowanie odbędzie się w dniach od 7 do 21 września 2022 roku. Internetowo na stronie zdecyduj.marki.pl lub bezpośrednio w Centrum Aktywności Fabryczna 3, Urzędzie Miasta Marki, Mareckim Ośrodku Kultury oraz obu filiach Biblioteki Publicznej Miasta Marki. Szczegółowe opisy wszystkich projektów dostępne są na stronie internetowej zdecyduj.marki.pl. Głosuj na projekty w Mareckim Budżecie Obywatelskim. Zdecyduj, na co miasto wyda nasze wspólne pieniądze. To, jak będą wyglądały Marki, zależy od Ciebie.